Banan.
Inferno.
Łącznik.
Saju.
Bóg.
Pago.
Knut.
No i wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Zapraszam do swoich stanowisk. Przygotujcie się, panowie. Jeszcze raz.
Casedrop kropka e u. Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Nowy system losowania, lepszy drop już teraz. Wygraj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Wypłacaj swoje skiny natychmiastowo na konto Steam. Codziennie możesz odebrać bonus nawet stu złotych. Casedrop kropka e u. Otwórz skrzynki za P S C, S M S lub przelew.
Bo miał kurwa ładną kanapę, a mu gościu to przysłał, nie? Wiesz, miał taką sobie tutaj kanapę fajną, był z niej bardzo zadowolony i teraz jest wkurwiony, bo mu mówi jakoś tam obdrapaną mnie. Mała, obdrapana w ogóle i Pągowski cały dzień wkurwiony, nie? I nie, w ogóle musiał jeszcze ją sam wnosić z kumplem, bo ten kierowca, co przyjechał i miał ją wnieść, to stwierdził, że ma wyjebane i pojechał. No i najlepsza ta rozmowa, nie? Z tym właścicielem mieszkania. Uważam, że ta kanapa, pomimo tego, że jest trochę zużyta, jest sto razy lepsza od tej z zgnieceniem na środku. Chcę, żeby tam została. Pągowski. Widział pan jej zdjęcia? Nie nazwałbym jej trochę zużytą. W czym jest sto razy lepsza? Jest mniejsza i mniej wygodna przez brak podłokietników. I gościu zmienia temat, kurwa, od razu. Co z przelewem? Pągowski się nie daje wyprowadzić z równowagi, w chuja zrobić. Zaraz zrobię przelew, proszę odpowiedzieć na moją wiadomość. I, po... I Pągowski na koniec. Okej, w takim razie nie odpowiadają mi warunki mieszkania, będę rozmawiać się za innymi i informował na bieżąco. Przelew został zrealizowany. Ale ten moment rozmowy, <laughs> jak Pągowski się go pyta, pan tu mieszka czy ja? A gość mu pisze, pan meblował to mieszkanie czy ja? No, jest była miód na me serce. Jak ja widzę coś takiego, nie? Zawi Sandry, że tak mało który pies ma tak dobrze. Patrz, jak, jak sztuczkę ma. Na bebzon. <laughs> Zobacz. Jaki wytresowany. <laughs> A to nie był przypadek, zobacz. Na bebzon. Już, na bebzon. No, na bebzon. <laughs> No dobrze.
Ze mną, bo to y, kultura nakazuje, najpierw przedstawić koleżankę, Kasia Queen, witamy serdecznie.
O, bardzo dzień dobry, witam.
Jest z nami oczywiście Lesiu, cześć Lesiu.
Dobry.
No i Saju, cześć Saju.
Cześć.
Moi drodzy, pierwszy materiał w nowym studio.
No i Saju, kurwa, wiadomo, na końcu.
Macie taki sneak peek, zalążek.
Najchujowszy. Dobra, jadę.
To jest mały skrawek. Helikopter.
Nie no.
No, takie zakręty są sympatyczne.
Teraz jebnę, pa.
Ty, to może odpalimy te, co są w Ameryce popularne, te się w kółko jeździ.
Pa, jak idę w nią. Pa! Lecę!
Okej.
Uuu!
O, ci dwóch się bije, tam trzeci korzysta.